We wtorek w Urzędzie Marszałkowskim przedstawiciele P K P P L K podpisali umowę o dofinansowanie z Regionalnego Programu Operacyjnego Modernizacji Linii na odcinku Piechowice – Szklarska Poręba Górna. Wysokość dofinansowania wynosi osiemdziesiąt pięć procent, a pierwsze remonty rozpoczną się niebawem.
Umowa z wykonawcą P K P P L K już podpisało. Wykonawca wszedł na, na budowę, rozpoczął pracę. Przed sezonem zimowym ma ten odcinek zakończyć, żeby w okresie zimowym pociągi jeździły. Od wiosny z powrotem zaczną być realizowane i wtedy znowu zostanie zawieszone połączenie kolejowe na, tej, na tym odcinku do Szklarskiej Poręby.
W ramach robót modernizacji zostanie poddane nie tylko torowisko, po którym dzisiaj pociągi mkną z zawrotną prędkością dwudziestu kilometrów na godzinę, ale także perony, obiekty inżynieryjne oraz rozjazdy. Dzięki temu pociągi będą pokonywać tę trasę z trzy razy większą prędkością, a dojazd z Wrocławia do Szklarskiej Poręby ma zająć w granicach dwóch i pół godziny.
W dalszej perspektywie chcielibyśmy również poprawić stan odcinka między Jelenią Górą a Piechowicami. On nie jest w tej chwili jeszcze objęty tym projektem, natomiast będziemy rozmawiali z panem marszałkiem na temat przedsięwzięć poprawiających dostępność kolei na terenie Jeleniej Góry poprzez budowę nowych przystanków, ale również poprzez poprawę stanu nawierzchni. I wtedy będzie możliwe uzyskanie również na tym odcinku prędkości, tak jak zostało powiedziane, osiemdziesiąt kilometrów na godzinę.
Na korzystne wiadomości z Ministerstwa Transportu czekają także mieszkańcy Lubania, Węglińca i Lwówka Śląskiego, którzy są dzisiaj na kolejowym marginesie. Ze względu na nikłe zainteresowanie pasażerów liczba kursujących tą trasą pociągów została ograniczona do minimum, ale, jak zapowiedział wiceminister Massel, ma to ulec zmianie.
Prace będą kontynuowane w przyszłym roku z wykorzystaniem środków Funduszu Kolejowego. Także ta linia, myślę, że w ciągu kilku miesięcy, może w, przy-, w, w ciągu przyszłego roku powinna być ponownie uruchomiona w przewozach pasażerskich.
Zakończenie inwestycji na trasie Jelenia Góra-Szklarska Poręba planowane jest na koniec dwa tysiące trzynastego roku.